Cześć, z tej strony Mona i witam Was w GrowingUp. Aktualnie Mona ma czternaście lat, musimy trochę jej pospieszyć się z gotowością do egzaminu, gdyż mamy no połowę póki co. Ale dla mnie jest jeszcze jedna ważna rzecz. Gdzie jest Wendy i Alex? Mam dzisiaj zamiar je znaleźć, <laughs> bo ostatnio je widziałyśmy w gimnazjum. Oprócz tego chciałabym wykupić te dwie umiejętności, badanie spraw i mierzenie. Jeszcze się nie zdecydowałam, w jaką stronę pójdziemy z Moną. No i dlatego właśnie bym chciała obydwie, a potem zdecydować. Mamy punkty czynności, więc przejdziemy do mapy i pójdziemy na ten festyn fantasy. Bo tutaj mieszkali rodzice Alex, więc myślałam, że tutaj ją znajdziemy, ale widzę, że nie wyskakuje. Zobaczymy, czy nas stać na ten dodatkowy slot w, w grafiku. Tutaj są jakieś kadzidełka. Aha, one dodają tutaj punkty czynności, ale na ten pewnie nas nie stać, na, to dodatko-, na ten dodatkowy slot. Tak, cały czas pięćset. Dobra, klaunem na bank nie będziemy, bo ja się boję klaunów. Nie lubię klaunów, nie pytajcie. Em, lemoniadę sprzedawać? Nie, dobra, nie będziemy tracić. Zobaczymy, czy gdzieś może spotkamy Wendy. W kinie powinniśmy ją spotkać. Okej. Luca Cox, dość znany, niezależny reżyser, pokazuje swój nowy film Na Wenus nie ma powietrza. Po filmie w kinie jest specjalne wydarzenie i sesję pytań oraz odpowiedzi. Film był dość dobry, choć odrobinę pretensjonalny. Po seansie reżyser wychodzi i rozmawia o branży i o swojej karierze, a także udziela rad. Jeśli ktoś chce być dobry, to musi zrobić cholernie dobry film. A ja zrobiłem kilka cholernie dobrych filmów. Oczywiście mój pierwszy film, nie, jego nie zobaczycie. <laughs> Kilka osób się śmieje. Ale teraz czas na pytania od widzów. Nagle Luka wskazuje na ciebie. Może ty? My, nas nie interesuje branża filmowa, więc zapytamy o najgorsze doświadczenie chyba po prostu. A jakie było twoje najgorsze doświadczenie? Ja mam same najgorsze doświadczenia. Żartuję, ale tylko trochę. W odróżnieniu od innych ludzi słabo sobie z tym wszystkim radzę. Organizacja, kontakty z ludźmi, nawet nasza rozmowa. Czuję, jakbym krwawił. Zawsze miałem skłonność do dramatyzowania, ale nie mogę z tym skończyć. Trzeba pamiętać, że doświadczenia są dobre i złe. Musisz zapytać siebie, czy kochasz to, co robisz. Więc mam radę dla takich młodych wilczków jak ty. Zacznijcie od czegoś małego. Zrozumiecie, że nie będziecie świetni i nie pozwolicie nikomu mówić, że się mylicie. Potem jeszcze kilka pytań, a następnie spotkanie dobiega końca. Okej, czyli spotkaliśmy jakiegoś Luka, ale kurczę, Wendy tutaj nie ma. Możemy iść do kina, ale to nie wiem, czy nam się odblokuje. Znaczy, tylko pewnie wyskoczy taki pop-up. Um, to może jakiś bilet kupimy?
Mm, ten statek. <gasps> Dziwne sprawy. O ja, ja jestem ogólnie fanką Archiwum X, a ten bilet wygląda najdziwniejsze zagadki na drodze dwóch agentów specjalnych. O ja, to jest Archiwum X. Wow, dobra, biorę. <laughs> Nie wiem, jakoś super potrzebne to, ale zrobiło mi to radochę mega. A dobrze, no to chyba byśmy jeszcze gdzieś się przeszli, ale nie mam pomysłu gdzie. Stargate? Bo tam w sumie, albo nie, do Parku Wąducha, bo tam e, często tam rywalizowaliśmy z Alex, ale tutaj też jej nie ma. Dobra, to zrobimy sobie szukanie informacji, żeby podbić wyobraźnię, ale cały czas mnie zastanawia, gdzie jest ta Alex. Po prostu nie daje mi to spokoju. No i Wendy wiadomo. Wendy też nie widzieliśmy tak naprawdę od czasu gimnazjum. Wygląda na to, że masz problemy z utrzymaniem zdrowia psychicznego. Kurczę, zapomniałam. <laughs> O ja, ja zapomniałam. O Boże, ale ona jest zła teraz. <laughs> Musimy szybko to jakoś podbić. Chyba najłatwiej będzie w szachownicy? Chodź, idziemy na burgera. A nie, pomoc. Nie to kliknęłam, co miałam. I jeszcze jej obniżyłam zadowolenie. E, burger, raz. <laughs> Mnie, by hamburg- mnie hamburger zawsze, mi zawsze poprawia humor. Dobra, już jest to wyrównane. Zobaczycie, bo to jest ogólnie ciężko tak um, utrzymać to zdrowie psychiczne, żeby rodzice też byli zadowoleni. Ale okej. Tutaj już możemy przejść sobie do grafiku. Ja bym tutaj chyba się... Rozrywka... Chyba te zakupy może zrobimy? Mm, a może jeszcze coś? Tutaj możemy w sumie zrobić zakupy i wykorzystać te punkty szczęścia. Nie, punkty szczęścia, punkty czynności. Okej. No zakupy to ciężka rzecz, Mona. <laughs> Tak płaczę, nie wiem jaką bluzkę wybrać. Sama mam takie problemy. <laughs> Okej, i teraz tak. Z próśb może wycieczki. Okej, wycieczk- na wycieczkę pozwolimy sobie na koniec odcinka, stwierdzam. Bo jak się idzie na wycieczkę, to się zdobywa umiejętności, ale nie ma już możliwości y, zrobienia w grafiku nic. Więc mm, to bym zostawiła na sam koniec. Dobra, do, do tych zakupów, co byśmy mogli jeszcze tutaj dobrać? Coś z umiejętności. I chyba bym poszła w to pływanie albo podstawy geometrii. Nie, dobra, pływanie. Ma już czternaście lat, może się nauczyć pływać. Zakupy już, jak widać, potrafi zrobić. <laughs> Zobaczymy, jak pójdzie z pływaniem. A, nie jest źle tam. <laughs> Ma rękawki, nie utonie. <laughs> I kończymy już turę. Liceum, czas na nowe rozczarowania i nadzieje. Sama prawda. Chyba każdy wygląda inaczej. To szansa na zmianę. Na korytarzu zauważasz Wendy, która zdecydowanie zmieniła swój styl. Wendy już znaleźliśmy. Od zakończenia szkoły się nie widujecie, chyba że przelotem w centrum handlowym. Teraz Wendy wygląda jeszcze bardziej wyjątkowo. Dalej jest jednak trochę zbyt chłodna. Widzisz, jak grupa podłych dziewczyn przechodzi obok Wendy i okrutnie się z niej śmieje. Nie znosisz, gdy ludzie dręczą kogokolwiek, a co dopiero Wendy. No dokładnie. Kurczę, naszą funfelę. Porozmawiaj z Wendy. Już za późno na pomoc, ale ostrożnie podchodzisz do Wendy. Hej Wendy, co tam? Nowa szkoła, stare dziadostwo. Ojej, przykro mi. O co poszło? Tradycyjny tekst o kapitanie Haku. A ja mam na imię Wendy, czaisz? No, głupki są. Wendy, nie martw się, jesteś jedyna w swoim rodzaju. Wendy ci się przygląda, docenia, że z nią jesteś. Cieszę się, że nie jesteś, że nie jesteś całkiem sama. Idziecie z Wendy do klasy, rozmawiając jak stare przyjaciółki. I odblokowałyśmy wejście do szkoły. Dobra, jesteśmy w szkole. I tutaj patrzę, czy mm, coś wykupujemy. A może byśmy się gdzieś przeszli po prostu? Najpierw obczaić, co jest na terenie szkoły. Mamy tak, na pewno boisko sportowe, ale tam nic ciekawego do nas nie będzie. Hol, gdzie są te drogie książki, też nie chcemy tam iść. Dobra, a na dziedzińcu papierowe R P G. A jakoś super nie wyobrażałam sobie Monę grającą w R P G, ale dodaję jej to wyobraźni, więc lecimy z tematem, bo musimy wykupić to badanie spraw. Wygląda na to, że masz problemy z utrzymaniem zadowolenia rodziców. No ja nie wierzę! No jak nie Mona nie jest zadowolona, to rodzice. No nie przesadzajcie. Nie przesadzajcie, proszę, tak? Dobra, jak wrócimy ze szkoły, trzeba będzie zrobić same lekcje, bo mają gniew rodzice. <laughs> Ale naprawdę, kurczę, czasami ciężko to zbilansować i żeby jeszcze starczyło pieniędzy na coś innego niż na te hamburgery, które poprawiają jej samopoczucie. Więc nie wiem, jak to ugryźć. Ale to przejdziemy po prostu chyba już sobie do mapy mózgu i widzimy się, jak tam wszystko przeklikam. Udało nam się podnieść wartość uroku, oczekiwanie rodziców spełnione, więc nie będą już na nas tacy chyba źli, mam nadzieję przynajmniej. No i mamy więcej punktów dumy, więc wracamy do domu.
Jak tylko przychodzisz, prze-, przechodzisz przez drzwi, jak daleka, jak daleko królik może wbiec w głąb lasu? Ja, dziwne pytanie. <laughs> Do połowy drogi? Nie, królik może wbiec tylko do połowy lasu. Oczy rodzica się zwężają, bo później zaczyna wybiegać z lasu. O Boże, nie zwinęłaś czasami mojej książki z łamigłówkami? Nie, jak są takie słabe, to nie. <laughs> Dobra robota, pamiętaj, żeby nie tracić bystrości umysłu. Coś mi się wydaje, że będziemy musieli poprawić pamięć. Życie zawsze może wyciąć ci jakiś numer. Dobra, tatuś, no. Coś jeszcze? No, pamięć mamy do poprawienia. Kurczę, nic z tego, co nam jest potrzebne. Teraz musimy iść we wyobraźnię, tatuś, a nie w pamięć. Dobrze, to teraz tak. Kosić trawniki nie. Myślę, czy gdzieś się nie przejść, żeby znaleźć tym razem Alex. Może nam się uda. W Stargate pewnie będzie Alex. Bo ona przecież lubiła te gry komputerowe wszystkie. Okej, dobra, widzę, że jej nie ma. Możemy testować gry, grać w gry planszowe, czytać komiksy, nic co nas interesuje. A jak nie było Alex, tak nie ma. Mm. No już nie mam pomysłu. Może się przejdziemy do centrum handlowego po prostu. Jakoś poprawimy sobie humor. Może coś zarobimy. Sprzedawanie w sklepie. Okej. A zakupy możemy sobie wymaksować. To bym jeszcze wymaksowała te zakupy chyba tutaj. No, wybrałaś bluzę? Pięknie. I co? Zakupy spożywcze są za dziesięć. Dobrze, że nam płacą hajs nawet jak ten, jak wywrócimy to wszystko. <laughs> Bo bym się wkurzyła, gdyby nie, e, gdyby na tym nie zarobiła. I jak widać na dole rodzice są znowu niezadowoleni z nas. Przed chwilą byli zadowoleni, poszłyśmy na zakupy, poszłyśmy popracować i już są niezadowoleni. Ja nie wiem, jak im dogodzić, naprawdę. Mm, cały czas nie stać nas. No dobra. Ja bym tu już przeszła do tego grafiku i teraz tak, pływanie sobie wymaksujemy. No i tutaj byśmy zrobili te podstawy mm, geometrii. Widzę, że mamy odblokowany dodatkowy slot. Wow, ale fajnie, mamy dodatkowy slot w grafiku, bo Wendy, bo przepraszam, Wendy. E, Mona ma bardzo dobry ten pasek radości. Więc zrobimy sobie podstawy geometrii na maksa. I czy coś jeszcze byśmy tutaj zrobili? Mm, to skasuję. I dobra, sprzedawanie na kasie, żebyśmy jeszcze dobiły sobie tej pamięci i coś zarobiły. No i teraz już pięknie skok, elegancko. Nie, tam się nie wkłada tych patyczków do uszu. Tak mi się wydaje, że ona włożyła sobie je do uszu. <laughs> Dobra. I sprzedawanie... Ojej, kasa wybuchła. Ale cały czas nam płacą. To jest najważniejsze. <laughs> Boisko. Trening cheerleaderek. Tylko tędy przechodzisz. Z jakiegoś powodu cheerleaderki po prostu stają bezczynnie. Cholera, gdzie jest Felicity? Słyszysz, jak cheerleaderki plotkują szeptem. Jej mama jest lokalną celebrytką. Jest przez to traktowana wyjątkowo. O kurczę, jakie ploty. Domyślasz się, że mówią o Felicity Browers, coś tam, coś tam. Możesz iść zobaczyć, co z Felicity. Strasznie długo już siedzi w toalecie. Dopiero po chwili orientujesz się, że trener mówi do ciebie. E, nie należę do drużyny. Właśnie dlatego cię proszę. Idź zobaczyć, czy nic jej nie jest. Dziewczyny muszą skupić się na treningu. A może ja mam jakieś inne, kurczę, pomysły na siebie niż latanie za ciebie do tego? Dobra, zgodzimy się. <laughs> Jestem uległa. <laughs> No dobra. Na co czekasz? Leć już. Wchodzisz do łazienki dziewczyn. Widzisz Felicity stojącą przy umywalce. A hej, wybacz, pewnie wyglądam strasznie nieporządnie. Wyglądasz strasznie blado, dziewczyno. No ona w porównaniu do Mony jest strasznie, no, jest blada i zdezorientowana. Mm, nie gadajmy o tej matce, nas ploty nie interesują. Mona jest ponad to. Drużyna cheerleaderek cię szuka. Zawsze czegoś szuka. Trener kazał mi cię znaleźć. Tak? A zobacz, jak się od razu uśmiechnęła, kurczak powiedziała o trenerze. Za dużo się martwi. Mam po prostu słaby żołądek. W ogóle jakaś taka wyschłodzona w porównaniu do naszej Mony. Mm, zażartujmy. A ja nie. Mój żołądek jest w stanie unieść połowę masy mojego ciała. Felicity patrzy na ciebie przez dłuższą chwilę, a potem zaczyna się śmiać. Uważaj, żeby nie uderzyło ci to do głowy, bo za bardzo urośnie. Musimy jeść burgery, żeby być zadowolone, pamiętaj. <laughs> Do zobaczenia, Felicity. Mów mi Flick. Wszyscy przyjaciele nazywają mnie Flick. Okej, czyli jesteśmy przyjaciółkami, Flick? To będzie... Nie chcę zastępować Alex. Mm, nie podoba mi się. Ale mamy dostępne nowe miejsce, toaleta. Dobra. Mm. Coś szybko przeszliśmy do tego kolejnego dnia, jakoś tak w, w szkole tak mi się jakoś wydaje dziwnie. Cały czas nie stać nas na to badanie spraw, a ja uparcie chcę na to zarobić. Ciekawe, jaka, jak dalej będzie rozwinięta ta y, umiejętność. Sądzę, że gdzieś przejdziemy, może do tej toalety, jeszcze tam nie byliśmy. Co możemy kupić? Mm. Uuu, ściągę możemy kupić.
Ale zmień trochę, żeby wygl- nie wyglądało identycznie. Ukończone zadanie domowe. Mam trochę... Dobra, już nie mam. <laughs> Chciałam powiedzieć, mam trochę takie dwojakie myślenie odnośnie tego, ale... No, musimy zarobić jakoś na to badanie spraw i właśnie zarobiliśmy. <laughs> Więc to jest najważniejsze. Nieważne, że musieliśmy kupić ściągę w toalecie. Tak prawdziwe życie niestety nie wygląda. Albo istety. Okej, jeszcze na to mierzenie trzeba za- zarobić, ale cieszę się, że to badanie spraw już jest wykupione i mamy to z głowy. Dotknij neuronu świetnego wglądu, aby odsłonić całą mapę mózgu. Super sprawa. Jak zwykle wracam do Was, jak już sobie to wszystko przeklikam. Nie zarobiliśmy na mierzenie i już wracamy do domu. <laughs> Podsumowanie dnia. Po W F-ie idziesz do swojej szafki, ale zatrzymujesz się w toalecie. Wchodzisz do łazienki dziewcząt i widzisz smutną i poirytowaną Wendy. Słyszy, że wchodzisz i szybko odkręca kran, żeby coś hałasowało. Hej Mona. Cześć. Chcesz coś powiedzieć, ale najpierw musisz załatwić swoją sprawę. Wendy nie daje ci takiej możliwości i wychodzi. Gdy kończą się lekcje, pakujesz książki i z radością na twarzy opuszczasz szkołę. Masz szczęście, bo twoi rodzice mają przerwę i podwożą cię do domu. Wendy czeka sama, podczas gdy inne dzieciaki przepychają się do zatłoczonego autobusu albo idą do samochodów swoich rodziców. Podchodzisz do Wendy. Hej Wendy, jedziesz autobusem? Wolę iść, niż jechać z tymi znęcającymi się skór... Uuu, no, wiadomo, o co chodzi. Jest aż tak źle? No przecież, wiesz, mam tego dość. Biedactwo moje. Znasz film Absolwenci dziewięćdziesiąt dwa? Ja nawet go nie znam. <laughs> No co ty, rodzice nadal nie pozwalają mi oglądać filmów dla dorosłych. Nadal? To film o takich cybernerdach, którzy ciągle dostają w kość. Chcę wam przypomnieć, że macie czternaście lat, nie jesteście jeszcze dorosłe. <laughs> Ale potem mszczą się na całej szkole, używając komputerów. Hej, ale ty tak nie rób. Nie gorączkuj się tak, po prostu podobały mi się tam efekty specjalne. Patrzysz na poważną minę Wendy. Ile ona ma problemów w szkole. No, naprawdę niefajna sprawa. Nie lubię takiego gnębienia. No, niech pojedzie z nami do domu. Podejmujesz stanowczą decyzję. Wendy, możesz jechać z nami. Moi rodzice podwiozą cię do domu. Nie trzeba. Wendy patrzy na pełny autobus. Ale jeśli twoi rodzice się zgodzili, no to <laughs> dobrze się bawicie podczas jazdy. Wendy przekonuje się, że to był dobry pomysł. No wiadomo, najlepszy. Z Moną to nie ma co. E, Okej. To jeszcze się gdzieś byśmy na sam koniec odcinka, bo sądzę, że już będę kończyła, może byśmy się przeszli. E, galeria to zawsze dobry pomysł. Okej, i byśmy sobie wymaksowali te zakupy spożywcze.
No, dobra, mamy piętnaście monet dodatkowych. I co tutaj by jeszcze zrobić? Trzeba podnieść tą pamięć, żeby rodzice byli zadowoleni, bo za chwilę znowu będą krzyczeć, że są źli, chociaż Bóg wie dlaczego. Ta kasa wybucha za każdym razem w rękach Mony. No, elegancko. Jeszcze kurczę, aż trzynaście razy to musimy zrobić, żeby to nam wychodziło. Ale nie wiem, czy zdążymy. Dobra, jeszcze materiały zrobimy. Na wszelki wypadek, gdyby nam ten urok się jednak przydał, gdybym, gdybym się jednak przestawiła i możemy przejść do e, grafiku. A nie, my mieliśmy jechać na wycieczkę. A, no dobra. To bierzemy Chiny. Poświęć resztę tury na wycieczkę, aby zyskać duży przyrost zdrowia psychicznego, inteligencji, empatii i pamięci. Doświadczę tu tylu wspaniałych cudów. Dobra, obiecałam wycieczkę, to będzie wycieczka. Okej. No i jak widzicie, tutaj nam urosły wszystkie punkty. Widzę, że Aleksandra... <gasps> Aleksandra znów jest nieobecna. No właśnie, dlatego ja jej nie mogę znaleźć. O Boże, ale dobrze. Dobrze, przynajmniej już wiemy, że jest gdzieś tam wśród nas. Niektórzy z nas zaczynają się zastanawiać, czy ona w ogóle istnieje. W klasie słychać stłumiony chichot. Ona woli, gdy mówi się na nią Alex, a nie Aleksandra. Ale skoro jej tu nie ma, to pewnie bez znaczenia. Co za cham. Klasa znów chichocze, a niektórzy nawet śmieją się na głos z ciebie. A dlaczego z nas? Zapytajmy o Alex. Co jest z Alex? Nauczyciel z zakłopotaniem rozgląda się po klasie. Udzielanie informacji o uczniach nie wchodzi w zakres moich obowiązków. A, ale jeśli jesteś jej koleżanką, na pewno wszystkiego się dowiesz. Lekcja trwa dalej, ale dalej nie rozumiem, dlaczego te dzieciaki się z nas śmiały niby. Bo tutaj z czego się śmiać? Przynajmniej nikt nie śmieje się z ciebie, ale niektórzy patrzą na ciebie ze, ze współczuciem. No nie martwi nas to. Alex pewnie... A nie! To o coś innego chodzi. Pewnie skontaktowałaby... O nie, ja źle kliknęłam. Ja myślałam... O nie, ale to szybko jakoś mi przeleciało. Mamy umiejętność wywiady, spełniliśmy oczekiwania rodziców, super. Ale jestem teraz załamana, bo ja myślałam, że to dotyczy, że te dzieciaki się z nas śmieją i że mamy to gdzieś, a nie, że nie chcemy się dowiedzieć, co u Alex. A, to ja nawet nie wiem, czy ją teraz znajdziemy. Szkoda, no decyzja już jest podjęta, więc za późno. Zobaczymy, czy uda nam się znaleźć Alex. W tym odcinku udało nam się za to znaleźć Wendy, co też mnie bardzo cieszy. I wykupiliśmy tą umiejętność dziennikarstwa. Teraz będziemy zbierali szalenie na wywiady. <laughs> Bo widzę, że też mi tutaj będzie dużo brakowało punktów. Dobrze, kochani, jeżeli Wam się film podobał, możecie dać jakiś komentarz, jakiś znak, możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał i nie przedłużając, cześć!